W ostatnich wyborach prezydenckich Polacy jasno pokazali, że nie chcą dyktatu Berlina i Brukseli, ale współpracy opartej na równych zasadach. Właśnie to oferuje Donald Trump. Republikanin buduje nową architekturę międzynarodowych relacji, w której ważną rolę może odegrać Polska. Marcin Szewczak.
Ameryka wraca do wartości, które zbudowały ten kraj, ważnej roli rodziny, silnej gospodarki, bezpiecznych ulic i granic. To obiecał i realizuje Donald Trump. Republikanin przetarł zwycięski szlak i wsparł wówczas obywatelskiego kandydata, a dziś prezydenta elekta Karola Nawrockiego, przyjmując go w gabinecie owalnym Białego Domu.
He met with him at the White House and he told them, "You're going to win."
Prezydent Trump, spotykając się z nim w Białym Domu, powiedział: wygrasz, bo wspierasz zdroworozsądkowe wartości. Polski prezydent elekt jest zwolennikiem silnych granic.
Donald Trump przewidział to, że Polacy postawią na silnego i broniącego narodowych interesów kandydata, który ma poparcie nie tylko amerykańskiego przywódcy, ale też innych najważniejszych ludzi w Ameryce, spikera Izby Reprezentantów Mike'a Johnsona czy sekretarza stanu Marco Rubio. Zapowiada się współpraca win-win, na której każdy może zyskać.
W momencie, kiedy na przykład polityka handlowa w Unii Europejskiej jest ustalana na poziomie brukselskim, no to posiadanie sojusznika w Polsce, czy kogoś, kto rozumie rację Stanów Zjednoczonych w Polsce, jest bezcenne dla administracji w Białym Domu. Jest oczywiście szansa z jednej strony na sojusz konserwatywny, a z drugiej strony na sojusz, który będzie miał szerszy wymiar geopolityczny i który będzie bardzo sprzyjał Polsce. Jest oczywiste, że Trumpa i Nawrockiego pewne bardzo istotne rzeczy łączą dotyczące wartości, dotyczące ochrony granic, dotyczące patriotyzmu.
Zwycięstwo Karola Nawrockiego to zatem gwarancja dalszej polsko-amerykańskiej współpracy i znakomity przykład dla innych, którzy chcieliby dołączyć do prezydenckiego sojuszu Warszawy i Waszyngtonu, sojuszu opartego na wartościach, o czym pisze prestiżowy Financial Times.
Kampania w stylu MAGA w Europie przetestowana podczas wyborów na ostrzu noża w Polsce.
Wszystkie media, które rozpisują się teraz o zwycięstwie Karola Nawrockiego, od razu piszą, że no jest on sprzymierzeńcem Donalda Trumpa, jest to ktoś, kto będzie stanowił ten link z administracją USA. Ale Stany Zjednoczone nie robiły tego, powiedzmy, z jakichś tam powodów innych niż swoje. Stany Zjednoczone bardzo świeżo na to patrzą, można powiedzieć bardzo pragmatycznie. Stany Zjednoczone przeszacowują całe swoje zaangażowanie na świecie.
Amerykański przywódca wyciąga rękę do konserwatywnych sił na całym świecie i buduje sojusze cywilizacyjne, jak określa to Departament Stanu. Ich fundamentem mają być bezpieczeństwo, gospodarka i rodzina, czyli to, co dało zwycięstwo Donaldowi Trumpowi w Ameryce i Karolowi Nawrockiemu w Polsce.
Rodzina, wolność słowa, wiara i własność prywatna. Tak? To są fundamenty zachodniej cywilizacji. Amerykanie o tym mówią i szukają sojuszników, którzy wyznają te same wartości.
Nie udało się w Kanadzie.
Ani w Rumunii, tam wyborcy zdecydowali inaczej.
Giorgia Meloni.
Konserwatywna włoska premier Giorgia Meloni blisko współpracuje z Trumpem, ale ma też swoje zobowiązania, także wobec strefy euro, do której należą Włochy. Karol Nawrocki jako prezydent i zwierzchnik sił zbrojnych, niezależny od rządu koalicji 13 grudnia, będzie stał na straży tych wartości, które łączą Biały Dom i Pałac Prezydencki. Dał już temu wyraz, odpowiadając na gratulacje szefowej Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen.
Doceniam pani wiadomość i również liczę na dobrą współpracę na rzecz sukcesu naszej Unii, wspólnoty niezależnych, suwerennych państw. Nasze europejskie dziedzictwo musi zawsze opierać się na wzajemnym zaufaniu, szacunku dla suwerenności narodowej i wartości chrześcijańskich.
To wyraźny znak, że Karol Nawrocki nie będzie uginał się pod presją Berlina czy Brukseli, ale zamierza budować partnerskie relacje z Unią Europejską i żelazny sojusz ze Stanami Zjednoczonymi.
Mamy w nowo wybranym prezydencie partnera dla Amerykanów, który wierzy w te same fundamentalne zasady.
Konserwatyści z różnych krajów łączą siły i rosną w siłę, co pokazała chociażby konferencja CPAC, organizowana ostatnio w Rzeszowie przy udziale Republiki. Szef CPAC-u stawia sprawę jasno.
CPAC jest liderem zmiany przeciwko globalizmowi. Każdego dnia wypełniamy zobowiązanie, by wspierać konserwatywne wartości i bronić wolności słowa na całym świecie.
To nie globaliści z Forum Ekonomicznego w Davos czy brukselskie elity mają narzucać innym swoje pomysły gospodarcze czy migracyjne. Siła tkwi w różnorodności i niezależności państw narodowych, mówią konserwatywni politycy i eksperci.
Tego dotyczyły też rozmowy na CPAC-u i temu chociażby służą takie inicjatywy jak CPAC Polska, czyli generalnie konferencja amerykańskich konserwatystów, która jest organizowana także w różnych krajach europejskich. Wydaje mi się, że jedną z niezwykle ważnych rzeczy to jest to, że to jest paradoksem tej współpracy jest to, że ona ma służyć nie temu, żeby znowu budować międzynarodowe organizacje, w których elity konserwatywne z różnych krajów będą się porozumiewać, jak świat ma wyglądać, tylko że ona ma zapewnić suwerenność większą poszczególnym narodom.
A to zupełnie nowa wizja współpracy międzynarodowej, w której nie ma miejsca na dyktat Berlina czy Brukseli. Jest za to silny sojusz państw narodowych oparty o wartości.